Cześć, siemano mordki, banieczka na zdróweczko, elo, siemano, serduszko mordy dla was. Serduszko dla was. Banieczka na zdrówko, witam was w shorcie. Kiedyś też <laughs> nagrał shorta, jak pokazuję wam kierownicę, którą kiedyś tam kupiłem. Ona jest sprawna. Chociaż jej nie używam. Może. Ale jest sprawna. Mogłem podłączyć tego i tak dalej. <clears throat> Co nie? Ma tu mocowanie. Pedały są. Trochę wytrzeć z kurzu. Czekajcie, odwrócę kamerkę. Okej, jestem z powrotem. Dobra, jak sami widzicie, jest w kartonie zapakowana. Tu są pedały, kabel, wszystko. Fajna kierownica, można sobie tu poustawiać. Logo TRACER. Automacik. Fajnie się na niej grało. Grałem na niej. Fajnie się na niej grało. Wystarczy wszystko sobie podłączyć i może być. Może sobie ją podłączę. Chociaż nie będzie mi przeszkadzać, bo ja rzadko gram w ETS-a. Także by tylko przeszkadzała mi. Nie gram dużo w ETS-a, dlatego jej tak nie używam. Ale jest. Mogę widzowi <laughs> wysłać, kurde, nie wiem. Taka kierownica, nie wiem, stówka. 5 dyszek. 6. Dobra, 6 dych. Może ktoś się zgłosi. <laughs> 6 dyszek za taką kierownicę. Mogę wysłać. Albo sobie zostawić. Mam nadzieję, że shorcik wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, miły, pozytywny. Udostępniajcie na social mediach, polecajcie mnie znajomym. Na 2,5 tysiąca subów 200 zł do wygrania. Mamy już 2406 subów. Lecimy w górę. Także jest dobrze. Na 3000 subów fotel do wygrania. I być może tak się zastanawiam właśnie, ale chyba tak zrobię, że na 3000 subów zrobię takie swoje małe spotkanko z widzami w jakimś tam mieście. Jak zbijemy 3000 subów, będzie ponad 3000 subów, no to nagram film, w jakim mieście, o której godzinie, gdzie będę i tak dalej, i tak dalej, co nie? Takie małe spotkanko z widzami. Na pewno by wam się spodobało. Także suby w górę, mordy, łapki w górę. Jest siła, jest moc. I do następnego shorta. Elo, siemano.